Moi drodzy, moi kochani, witam serdecznie w kolejnym koktwarzaczu. Tak, robimy to na żywo, na Twitchu, także zapraszam serdecznie, jeżeli chcecie wziąć udział w tego typu bajerach, plus inne rzeczy typu giereczki i tak dalej.
Małpka Inkogut lubię placki.
Tutaj na przykład kolega lubi placki, streamuje codziennie. Przysięgam, o godzinie 20, także zapraszam serdecznie, zapraszam również na Discordy i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj, panie i panowie, jestem dalej Nuggetsem, tak swoją drogą, jakbyście nie zauważyli. Ale w ogóle dajcie znać w komentarzach, co ten, czy wam się podoba Nuggets, mi osobiście tak jest. Jest zabawny, na pewno. <laughs> W każdym razie, został mi zaproponowany film od kanału dominews, czyli tego brata, który widzę, że też ma dupę na brodzie, tak samo jak ja. Szanuję dupy na brodzie, jednoczmy się. A jest to film pod tytułem Kim jest WOJFER 87? Historia największej legendy fitnessu. Nie mam pojęcia, kto to jest, także się dowiemy tego z tego filmu. O Jezu, przepraszam. <laughs> Zostało mi to zaproponowane właśnie na Discordzie, bodajże przez Ninię. Że Ninia, dziękuję ci bardzo za ten film, zobaczymy co... Chociaż ja wam nie ufam, nie, z tymi filmami, także... <laughs> I zasubskrybujcie kanał, zasubskrybujcie, bo niedługo monetyzacja, lecimy! No, w każdym razie, bez zbędnego przedłużania, zobaczmy, co tam brat będzie szponcił.
Polski internet jest pełen wyjątkowych postaci, jednak WOJFER
Co to jest za muzyka? Moment, czy ja...
Nie oglądałem tego filmu przed wysłaniem, jakby co to nie krzycz później jak będzie chuja małpka inkogut.
Ha? Ej! Myślałem, że to oglądałeś! Wy po prostu podsyłacie gówno i nawet nie wiecie, co to jest? <laughs> No dobra, przeżyjmy to razem. Ale akurat wiem, że dominews ciekawe filmy robi. Ja coś tam czasami oglądałem u niego, ale zobaczmy.
jest jedyny w swoim rodzaju.
Co to jest? Yo! Yo! Chill! Chill! It's not that deep, naprawdę! To... <laughs> Ziomek co intro zrobił, nie? Bez kitu, ty, jak outro do tego filmu o nuggetsach. Jeżeli nie widzieliście, to idźcie zobaczcie, jest... Nie wiem, jeszcze go nie edytowałem, ale jest, istnieje, na pewno.
Swoim kreatywnym podejściem do
Nie, myślisz, że będę oglądał film, potem oglądał go na streamie, a potem 3 raz na YT jak wrzucisz, nie pojebało mnie jeszcze małpka inkogut.
<laughs> Coś w tym jest, coś w tym jest, no. Ja będę ubolewać w takim razie. Dalej!
ćwiczeń oraz charakterystycznymi, potężnymi okrzykami zrewolucjonizował polski fitness i
Chyba rozumiem, dlaczego go nie znam.
podbił krajowy internet. Na swój dzisiejszy status zapracował ciężką i konsekwentną pracą. Od lat publikował swoje materiały w charakterystycznej formie, a jeszcze 2 lata temu nie miał nawet 1000 subskrypcji.
<laughs> Jaki kot! <laughs> Rozjebał cały, nie? <laughs> Ale szanuję za dywanik na ścianie. Na pewno jest kolorowo, brat chyba wspiera LNG+.
Film filmem, ale mówiłem, że Wojfer jest gitem. Słuchaj, minęło 30 sekund, zgadzam się, okej? Zgadzam się, już widzę, że jest absolutne kino.
Dziś jego filmy regularnie zdobywają tysiące
Czemu brat jest czarny? Cosplay kominiarza?
wyświetleń, a krótkie urywki z jego treningów, m.in. na TikToku, robią ogromną furorę. Wojfer niestety czasem również spotyka się z krytyką. Osoby, które bardzo poważnie podchodzą do świata
<laughs> Gamoniu jeden zachowuje się jak po lobotomii. <laughs> Yo! <laughs>
fitnessu, często zarzucają mu brak profesjonalizmu, oceniając sposób wykonywania ćwiczeń i charakter nagrań. Jest to jednak
11 lat temu on chyba ma. <laughs>
krzywdzące, ponieważ materiały publikowane przez niego to jedynie wierzchołek góry lodowej jego internetowej działalności. W rzeczywistości jest to człowiek moim zdaniem inteligentny, o bogatym wnętrzu, a jego aktywność w sieci sięga nawet 2004 roku.
Brat troluje. Brat troluje, a jakiś Nugent pisze, że XD.
Pozwólcie, że przybliżę wam jego postać.
Dawaj.
Tak więc, kim jest Wojfer? Wojfer w rzeczywistości nazywa się Wojciech F.
Kim jest Wojfer?
Jego pseudonim
Absolutne kino. <laughs> Kim jest Wojfer? Wojciech F. Damn, boy! To trochę jakby mieć kanał Karol Fris Wiśniewski.
to połączenie imienia i nazwiska, a liczba
<laughs>
87 najpewniej odnosi się do rocznika. Wiele swoich materiałów
Ale go wygięło! Yo! Coś tam chodzę na tą siłownię, nie? Ale nie powinno chyba tak wyginać. <laughs>
nagrywał w Tychach i na swoich publicznych profilach również wskazywał na to miasto.
Ekspertem nie jestem, nie? Bardzo daleko mi do bycia ekspertem, coś tam na siłownię pochodziłem, coś tam wiem, ale wydaje mi się, że jak izolujemy mięśnie, to chyba nie powinno nas tak wyginać.
Można stwierdzić wprost, że pochodzi z Tychów. Mimo że Wojfer pojawia się dość często w różnych miejscach w internecie z pełnym imieniem i nazwiskiem, to jednak na swoim kanale nie użył go ani razu.
<laughs> Co?
Tak więc postanowiłem w tym materiale nie popularyzować jego nazwiska, szczególnie jeśli traktuje swój kanał jako pewnego rodzaju alter ego.
W ogóle podoba mi się, że ja to często na siłowni widzę, może nie żebym teraz chodził czy coś, ale u mnie na siłowni jest taki jeden koleś, który na siłownię chodził dosłownie tak długo jak ja. Ja tam sobie pochodziłem 3 miesiące, potem przerwa 3 miesiące, potem znowu 3 miesiące, nie? I tak plus minus. I za każdym razem widziałem tego samego chłopa i za każdym razem wyglądał tak samo. Też właśnie taki brzuszek, też właśnie taki troszkę większy i ja się zastanawiam, co ten chłop robi na siłowni. Mój bracie w Chrystusie, ja czaję, że są różne typy ciała, nie? Macie ektomorfików, endomorfików i tak dalej, nie? Jestem ekto, jeżeli dobrze rozumiem, że jestem chudy, przez co o wiele szybciej nabieram mięśnie i są o wiele bardziej widoczne, nie? Ale ja się zastanawiam, jak to jest, że chłop chodzi przez 3 lata non-stop codziennie na siłowni, on wygląda dokładnie tak samo. Jak to działa? Jak to działa? A druga sprawa to jest fakt, że jak czasami widzę, jak on ćwiczy, brat robi speedrun, nie? Jak podnosi jakieś, nie wiem, sztangę, cokolwiek, to normalnie <laughs> Tak jakby, może to jest powód, dla którego brat nie ma żadnego progresu. Chociaż kto wie, może teraz wygląda jak absolutny gigachad, nie? No bo też długo nie byłem na siłowni. Co nie zmienia faktu, że jak? Jak? Po co chodzić na siłownię i tyle pieniędzy tracić na siłownię, na karnety i na inne bajery i tak dalej, jeżeli brat wygląda dokładnie tak samo? Ta siłownia nic nie zmienia. <laughs> To już wiesz, czemu tak wygląda. No, chyba odpowiedziałem sam sobie na pytanie, nie? Ale no nie, ale no, nawet jeżeli to 3 lata, to jakikolwiek progres powinien być. <laughs> Jakikolwiek! Na ćwiczenia pewnie chuj mają. No, pewnie tak. No jak...
A takie właśnie mam podejrzenie. Zanim jednak zagłębimy się w to jego niezwykłe alter ego,
<laughs> Zobaczyłem, jak ten chłop się tam zgina. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to jak ta cała meblościanka spada mu na łeb, nie?
a takie właśnie mam podejrzenie. Zanim jednak zagłębimy się w to jego niezwykłe uniwersum, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, skąd w ogóle takie zamiłowanie do ćwiczeń. Wszystko w tym kontekście wyjaśnia w opisie swojego kanału. Cytując, zaczęło się od samotności. Nie podobała mi się oraz innym moja rachityczna sylwetka. Dlatego w samotności, za zamkniętymi drzwiami pokoju, rozpocząłem treningi w domu.
Dobra, ty, a teraz pytanie, nie? Bo tak jakby jesteśmy na samym początku. No dosłownie, jest... O, początki. Czy jest coś w stanie potwierdzić, czy brat inaczej wygląda, czy coś tego jest, czy się dowiem tego i powinienem utkać łeb?
Po kilku miesiącach ojciec wysłał mnie na osiedlową siłownię, ale nadal byłem i jestem samotnym, płaczącym wilkiem.
<laughs> Mam sobie dwa wilki. Jeden jest furasem.
Patrzącym nad swoją sylwetką i samotnością. W tej swojej samotni od ponad 20 lat wykuwam swoje ciało na coś, co mam nadzieję będzie mnie satysfakcjonować. Mnie, bo jeśli doświadczenie mnie czegoś nauczyło, to na pewno tego, że wszystkich nie zadowolę. To 20 lat doświadczenia nie wzięło się znikąd. Już zadowolę.
Hold on. Coś mi tutaj śmierdzi w edycji. Tutaj jest żółte, elegancko, nie?
Wszystkich nie zadowolę.
O, i tutaj już nie jest żółte. Oj, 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 dominews. Ja bym z wypłaty potrącił edytorowi, nie?
To 20 lat doświadczenia nie wzięło się znikąd. Już w 2004 roku Wojfer założył konto na forum SFD, gdzie bardzo aktywnie udzielał się w tematach związanych z kulturystyką. Jego pierwszy wpis z 2005 roku dotyczył pytania, czy podczas pływania rozwijają się łydki. Patrząc na najstarsze dostępne materiały Wojfera, wiemy, że nagrywa od co najmniej 2011 roku. Jednak z pewnością nie był to pierwszy raz, kiedy mogliśmy go zobaczyć na YouTube. I co ciekawe, już wtedy dało się dostrzec jego całkiem charakterystyczne poczucie humoru. W 2009 roku opublikowano film Śmieszny kulturysta, przedstawiający Wojfera na scenie kulturystycznej, gdzie w zabawny sposób prezentuje swoje muskuły.
To on? Yo!
Nagranie pochodzi z Krakowa, z Uniwersyteckich Mistrzostw Polski w kulturystyce.
Ale kot!
Temat oczywiście pojawił się również na forum SFD, gdzie możemy znaleźć informację, że w kategorii do 80 kg zajął piąte miejsce.
Piruet! Yo! Dobrze to wygląda.
Z danych zebranych podczas zawodów
Piąty...
Ziomek wygląda jak statuetka złota, nie? <laughs> W tej pozie. Jakby ktoś go wydrukował na drukarce 3D, nie?
Wynika także, że średni poziom tkanki tłuszczowej obliczony na podstawie dwóch metod pomiarowych wynosił u niego 9,9%, a
Ej, 3,6? O!
38,5 cm. Co ciekawe, jego ambicją było zejść w kolejnym roku do 7%, a nawet do 5%. Nie mam pewności, czy w przyszłości pojawił się ponownie na scenach kulturystycznych, jednak jedno trzeba przyznać. W następnych latach zrobił naprawdę imponującą formę. Patrząc na dostępne materiały, można odnieść wrażenie, że to właśnie po jego powrocie z Rosji był w życiowej formie. Wyglądał wtedy wyjątkowo atletycznie.
Ale kot!
Choć do szerszego mainstreamu trafił stosunkowo niedawno, warto zauważyć, że w środowisku fitnessowym zdobył rozpoznawalność dużo wcześniej.
Ale gicior, nie?
I choć jego twórczość nie zawsze spotykała się z aprobatą, to jednak istniała grupa osób, która z prawdziwym zamiłowaniem czekała na kolejne materiały i doskonale rozumiała jego humorystyczny styl.
O, dobre ćwiczenie.
Pamiętajmy jednak, że charakterystyczny ton jego nagrań na YouTube, pełen łamanych stołów i <laughs> heroicznych okrzyków, to tylko jedna z odsłon Wojfera. Za tą energiczną, przerysowaną formą kryje się również prawdziwy artysta. I mam na to co najmniej 3 dowody.
Kot.
Zacznijmy od tego, że na forum SFD oprócz promowania swojego kanału polecał również prowadzony przez siebie blog na Onecie. Tak, jeszcze 8 lat temu można było mieć bloga na Onecie. Wojfer publikował tam regularnie
<laughs> Odważnie! O, helna! <laughs> Połamany fest, nie?
swoje krótkie, humorystyczne historyjki,
Takiego Feniksa ma w ogóle, ty brat chyba powstał z popiołu.
w których również ujawniał swój komediowy talent i wyjątkową wyobraźnię. Oto jeden z przykładów. Szatnia koedukacyjna. Pochmurne popołudnie za oknem dawało uczucie delikatnej szarości w szatni, w której przebierałem się po pracy. Z tej lekkości barw wyciągał mnie intensywnie czerwony kolor koszulki mojej koleżanki, która z nieznanych mi przyczyn przebierała się stojąc przy szafce, zaraz naprzeciw mojej. Byliśmy zupełnie sami.
<laughs> Co?
Mówiła z przejęciem o tym, jak jest traktowana przez koleżanki w pracy.
No a uwaga, biorę cukierka, będę wam laskać.
Dodatkowo czerwieniąc się na lekko pożółkłych policzkach. Nie wiem, czy celowo, czy tylko z powodu postępującej frustracji spuściła majtki. I widziałem jej znowuż lekko czerwone niczym policzki i koszulka pośladki. Nie przeszkadzało mi, że ma na zakładzie opinię brudaski. Powoli czułem, że pomimo ledwo skończonej pracy jestem gotów do kolejnej roboty.
What?
I takich wpisów jak ten naprawdę tam nie brakuje.
<laughs>
Na tym jednak jego artystyczne próby się nie kończą. W 2013 roku w gazecie Twoje Tychy pojawiła się wzmianka o Wojferze, który postanowił spróbować swoich sił na scenie.
Co brat gotuje?
Tak więc przytoczmy fragment dotyczący naszego głównego bohatera. Przed jury pojawia się bowiem Wojciech F., który zgłosił się do konkursu w kategorii Inny
Na co ja teraz patrzę? Brat chyba to myśli, że ja to na telefonie oglądam, nie?
Talent. Talentem okazuje się zapał kabaretowy. Wojtek, wystylizowany na polskiego hydraulika, macha przed twarzą kawałkiem papieru
Czemu to jest takie wszystko skompresowane, ty? Jak te memy z tym, z awatarem. Selfish?
How much? <laughs>
Papieru, to myślę wachlarz, i śpiewa, że jest już ciepło. To oczywiście jego wersja piosenki grupy Feel. Próba rozbawienia jury nie udała się jednak. Są dwa minusy. Jeżeli chce się coś mówić lub śpiewać na scenie, trzeba ruszać szczęką.
Co jest?
Po drugie, żeby parodiować piosenkę, trzeba umieć śpiewać, inaczej paroduje pan samego siebie. A dwa minusy nie zawsze dają plusa. Adam Saczka jest
A to nie jest tak, że dwa minusy zawsze dają plus? Nie, żebym był Didi Bladem na kalkulatorze i Einsteinem jednocześnie, ale wydaje mi się, że chyba tak jest, nie? Coś tak jest, co, no, co ja mogę wiedzieć?
bezlitosny i właściwie nikt z publiczności mu się nie dziwi. Choć Wojfer wtedy nie został doceniony, to myślę, że jego najwięksi fani, gdyby zobaczyli ten spektakl, na pewno by docenili to arcydzieło. W końcu idealnie wpasowuje się w jego charakterystyczny styl, tylko to sobie wyobraźcie. Jak widać, komedia towarzyszyła mu praktycznie przez całe życie. Jednak czy zawsze musi być śmiesznie? Wojfer udowadnia, że niekoniecznie. 13 lutego 2020 roku w Tychach odbyły się poetycko-muzyczne walentynki z mieszkańcami Tychów. Wydarzenie przeznaczone dla miłośników dobrej poezji. I właśnie w takim, zupełnie innym wydaniu możemy zobaczyć Wojfera na YouTube.
A.
Ogień. Uśmiechnął się do mnie ogień. Pogładził mą twarz. Próbował otulić swym ciepłem. A ja wisiałem, jak sopel lodu zamknięty w swoim chłodzie.
To doskonale podkreśla
Not bad. Szanuję. Brat ma artystyczną duszę.
jego podejście. Krytycy, którzy sprowadzają Wojfera wyłącznie do głupiego humoru, zwyczajnie nie dostrzegają jego komediowego kunsztu, ani szerokiego spektrum jego twórczości.
Ale często tak jest w ogóle, że ludzie, nie wiem, oglądają jakiś content na internecie i patrzą i o, ale debil, a później się okazuje, że ta osoba gra jakąś postać. Przykładowo Speed. Ludzie mówią o Speedzie, że jest jakiś minimalnie odklejony. Brat dosłownie gra postać.
Dodatkowo dobrym przykładem są chociażby jego wpisy na Instagramie, utrzymane w charakterystycznym stylu, ale w swoich wpisach potrafi również przekazywać głębokie przemyślenia dotyczące stylu życia, treningów czy po prostu codzienności. Wyznaczył sobie jasny cel i konsekwentnie go realizuje,
Szczerze? Szacun.
skupiając się na samorozwoju w zaciszu domowym. Oczywiście w swoim absolutnie unikatowym stylu. A teraz pokażę wam Wojfera z zupełnie innej strony. Mniej więcej 2 lata temu Wojfer oglądał sobie cover pewnej piosenki, no która niespecjalnie mu się spodobała. Postanowił to skomentować. No i między nim a autorką tego coveru doszło do pewnej małej sprzeczki, którą postanowił skwitować na swoim Instagramie.
Ziom ma beef z typiarą, która robi covery. <laughs> Chciał mieć takie problemy.
Cytując, dodałem poprzedniego print screena i tego. Miałem 2 tygodnie temu krótką, aczkolwiek ciekawą dyskusję w sekcji komentarzy pod jednym filmikiem, na którym jakaś tępa raszpla bierze na warsztat trudną technicznie piosenkę i moim zdaniem zupełnie nie podołała.
<laughs>
Napisałem krótko, że jest do dupy jej cover, a ta pizdana zaczęła mi cisnąć personalnie. Ja dole, kurwa, nie rozumiem takich z***nych cip. Publikuje coś w internecie, niech więc liczy się z krytyką. Musi mieć coś ze swoim pustym łbem. Nie tak, że jedzie z miejsca komuś personalnie. Bać A dzisiaj potrenowałem podciąganie na drążku.
<laughs> Ale kot!
Na następnym treningu pompek chcę wziąć dodatkowe 18 kg. Powinienem dać radę na 6-9 ruchów. Narka. Tak więc jak widzimy, Wojfer ma naprawdę wiele twarzy.
<laughs>
Pozostaje więc pytanie, czy wykorzysta swój aktualny sukces i czy w ogóle będzie tego chciał, bo mimo rosnącej rozpoznawalności Wojfer wciąż ogranicza się wyłącznie do własnych treści i nie współpracuje z innymi twórcami, choć wiele osób z pewnością by to dziś zobaczyło.
Absolutne kino.
Czy to się zmieni? Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach.
Absolutne kino, nie? Bez kitu. <laughs> Kocham typa, nawet go nie... Przez chwilę go poznałem z internetu. Kocham go.
Natomiast chcecie wesprzeć twórczość Wojfera, pamiętajcie, że posiada również profil na Buy Coffee 2. I to by w tym odcinku było na tyle.
Hell yeah, hell yeah, idźcie, subskrybujcie chłopa, warto. I subskrybujcie Dominews, dobry content. <laughs> Ciekawy na pewno. No, także moi drodzy, moi kochani, czego się nauczyliśmy z dzisiejszego filmu? Ja na przykład. Że muszę wrócić na siłownię. Tak, zmotywował mnie chłop. <laughs>
Premium, premium, tak bardzo jestem premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.